No, tekst był śmieszny dla mnie. Ja już nie odnoszę się do stylu, bo ja też nie umiem pisać, ale nie odnoszę się do stylu. No, generalnie był to tekst napisany na poziomie piątej klasy podstawówki, który uderzył w Wichniarka, który uderzył dziwnym trafem w Mielcarskiego i uderzył również w Koźmińskiego. Koźmiński był, Koźmiński był gościem kanału sportowego i miał swoje przemyślenia i ma swoje przemyślenia i wydaje mi się, że jest jednym z najciekawszych analitycznych rozmówców w polskiej piłce. Natomiast porównania w stylu, szkoda, że nie miał takich finezyjnych dośrodkowań podczas kariery, jakie ma te swoje puenty i opinie wygłaszane w studiu, to ja powiem tak. No to ja zapraszam Darka, żeby się zmierzył na argumenty sportowe, taktyczne, personalne z Markiem Koźmińskim, bo myślę, że on na piłce zna się bardzo dobrze. I może Darek nie pamięta, bo był za młody, ale akurat Marek Koźmiński to w skali lewych obrońców czy lewych wahadłowych dzisiaj polskiej piłki to byłby numer jeden, byłby top. Byłby top, jeśli mówimy o pozycji lewego ofensywnego obrońcy i, i my dzisiaj takiego nie mamy.
Mając prawą nogę.
I my dzisiaj, Darku, takiego nie mamy. Uwierz mi, bo, bo ty tych meczów Marka w Udinese ani w reprezentacji to, to do końca nie pamiętasz. Generalnie zapraszam Darka, niech tutaj przyjdzie do nas, ja mu um, umożliwię, dam antenę i niech się zmierzy na argumenty z Markiem Koźmińskim. Na temat piłki, ustawienia, taktyki, reakcji. Niech podyskutują. Jeśli ktoś krytykuje kogoś takiego jak Marek Koźmiński za nieznajomość piłki, no to zapraszam Darka. Przyjdź publicznie udowodnić, że wiesz o piłce więcej od Marka Koźmińskiego. Zapraszam cię.